Cześć, witam Cię na czwartej praktyce z serii Yoga dla copywritera. Dzisiaj skupimy się na rozluźnieniu naszych lędźwi. Przejdź na początek swojej maty. Ustaw kolana na szerokość maty lub nieco węziej, tak aby było Ci wygodniej, i usiądź na piętach. Z wdechem unieś obie ręce w górę i z wydechem spłyń do dołu, wchodząc do pozycji dziecka. Odłóż czoło na matę i staraj się tutaj głęboko rozluźnić. Nabieraj pełne wdechy i wydechy. Postaraj się oddać cały ciężar podłodze. I zostań chwilę w tym skupieniu. Zauważ kołysanie Twojej klatki piersiowej z każdym wdechem i wydechem. Te mikroruchy, które wykonuję. I weź jeszcze dwa głębokie wdechy i wydechy. Pomału oderwij czoło od maty i delikatnie podnieś się, podnieś się do siadu na piętach. Z wdechem wejdź w górę i przenieś do przodu swoją prawą nogę. Staraj się tutaj ustawić prawą nogę stabilnie. Skontroluj, czy prawe kolano znajduje się nad prawą kostką oraz czy <laughs> między łydką a udem jest kąt prosty. I odłóż ręce na biodra. Jeśli chodzi o pracę z kręgosłupem lędźwiowym w tej pozycji, staraj się mm, zauważyć ten ruch, e, jaki wykonujesz pomiędzy wypychaniem tyłka do tyłu, kiedy brzuch idzie w przód, a kiedy podciągasz kość ogonową i tyłek pod siebie. Poczuj tę różnicę i staraj się podczas wykonywania tej pozycji cały czas trzymać tyłek zaciśnięty, a kość ogonową wpychać pod siebie.
Zamiast czegoś takiego wchodzić do góry mocno. Przy tym odpychasz się prawą nogą od maty, a lewe udo mocno pracuje. Kiedy już wejdziesz do Anjaneyasany, zostaw mm, swoje dłonie na biodrach, bądź też unieś ręce do góry. Tutaj już jak wolisz. Głęboko oddychaj. Wiem, że już chwilę tu jesteśmy, że w lewym udzie rozchodzi się gorąca fala, ciepła, ale próbuj głęboko oddychać, mocno zasysać kość ogonową pod siebie i mocno odpychać się prawą nogą od maty. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wyjdź z pozycji, wycofaj nogę do tyłu. To samo druga strona. Lewa noga w przód. Kontrolujemy kolano. Kolano kostkę. Kąt prosty, super. Wykonujemy ruch wypchnięcia tyłka do tyłu, tak żeby poczuć tę zmianę, kiedy podciągamy pod siebie kość ogonową. Prostujemy plecy, dłonie na biodra lub w górę i głęboko oddychamy. Poczuj, jak pracuje Twoje prawe udo, a lewa noga jest stabilnie na macie. Jeszcze dwa wdechy i wydechy. Mimo że na pierwszy rzut oka wydaje się, że nic się tutaj nie dzieje, to jeśli to ze mną właśnie wykonujesz, na pewno wiesz, o czym mówię. Jeden wdech, wydech i wycofaj nogę do tyłu. Z wdechem unieś się do góry i z wydechem zacznij wchodzić do pozycji szczeniaka. Masz kolana ustawione nad biodrami, a czoło odkładasz na matę. Jeśli chcesz pogłębić tutaj rozciąganie, zamiast czoła spróbuj odłożyć brodę. Postaraj się teraz zrelaksować i puścić wszystkie napięcia z kręgosłupa. Głęboko oddychaj.
Jeszcze jeden wdech i wydech. I delikatnie spróbuj przenieść swoje ciało do przodu, do leżenia na brzuchu, a następnie przekulaj się tak, aby położyć się na plecach. Ustaw nogi mniej więcej na szerokość bioder, dłonie wzdłuż ciała i z kolejnym wdechem przyciągnij do siebie prawe kolano. Spróbuj tutaj yy, niwelować tę przestrzeń, która tworzy się między kręgosłupem lędźwiowym a matą, starając się wciskać ten odcinek pleców w podłogę. Możesz to zrobić właśnie wykonując ten sam ruch, który robiliśmy w Anjaneyasanie, kiedy byliśmy na kolanie. Czyli podciągasz kość ogonową pod siebie, aktywujesz mięśnie brzucha i kręgosłup lędźwiowy sam przykleja się do maty. Być może tak jak u mnie podniesie się Twoja lewa noga w górę. Możesz ją odłożyć, możesz trzymać ją napiętą. I pomimo mocnego brzucha staraj się tutaj głęboko oddychać. Jeszcze jeden wdech i wydech. Rozluźnij. Zmiana strony. Tym razem przyciągnij do siebie lewe kolano i tak jak poprzednio aktywuj brzuch. Wepchnij kręgosłup lędźwiowy mocno w matę. Poczuj całą pracę, którą wykonuje Twoje ciało, Twój mocny core, aby przykleić dolną część kręgosłupa do podłogi. I głęboko oddychaj. Ostatni wdech i wydech.
I rozluźnij. Przyciągnij do siebie obie nogi i złap swoje nogi dłońmi. Albo na udach, albo na łydkach. Złap, schwyć duże palce stóp, zewnętrzną, wewnętrzną część stopy. Tak jak sięgasz, tak jak Ci wygodnie. Ugnij nogi w kolanach. Schwyć za tę część ciała, do której akurat sięgasz, na którą dzisiaj masz przestrzeń. I staraj się skierować podeszwy swoich stóp do sufitu. Nogi aktywne, stopy flex, pozycja szczęśliwego dziecka. Dodaj trochę ruchu i zacznij się bujać z prawej do lewej, delikatnie masując dolną część pleców. Pamiętaj, że nieważne, jak nisko są Twoje kolana, masz poszukać tutaj ukojenia i relaksu. Być może jesteś w tym miejscu, to też jest jak najbardziej ok. Słuchaj swojego ciała i staraj się odpowiadać na jego potrzeby. Bujamy się jeszcze chwilkę. Oczywiście, jeśli preferujesz szczęśliwe dziecko statyczne, to jak najbardziej zapraszam. I zbliż swoje kolana do klatki. Wyprostuj teraz swoją prawą nogę. Odłóż lewą rękę do boku, a prawą staraj się przenieść lewe kolano, całą lewą nogę do swojej prawej strony, wchodząc do skrętu. Tutaj też nie staraj się robić niczego na siłę, tyle ile dzisiaj możesz i zamiast koncentrować się na tym, aby dotknąć tym lewym kolanem podłogi, bardziej zwróć swoją uwagę ku lewej ręce, tak aby nie odrywała się ona od maty. Oczywiście Twoje ramię może się trochę unieść w górę, ale jakby staraj się skoncentrować na tym, by jednak było przyklejone, a kolano jak najbardziej może być wysoko. Patrz do przodu, w górę lub za swoją lewą ręką. Głęboko oddychaj.
Daj swojemu ciału odczuć dobroczynne skutki skrętów. Głęboki wdech, wydech. I pomalutku wróć do centrum. To samo druga strona. Wyprostuj swoją lewą nogę, prawą rękę ułóż po boku i zacznij wędrować swoją prawą nogą do lewej strony, używając do tego lewej ręki. Patrz w sufit lub za prawą ręką. I tak jak poprzednio, staraj się nie odrywać ręki, ramienia i barku od maty. Unikaj czegoś takiego, tak aby za wszelką cenę odkładać kolano na matę, lecz bardziej kieruj swoją uwagę do górnej części ciała, tak aby była ona przyklejona do podłoża. A skręt tak czy siak będzie wykonany, uwierz mi. Głęboko oddychaj. Ostatni wdech i wydech. Delikatnie wyjdź z pozycji. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Przytul się mocno. Napnij brzuch. Możesz przyciągnąć głowę do swoich kolan. Poczuj, jak pracuje teraz twoje całe ciało. Poczuj, jak silny jest twój core, a lędźwie mocno przyklejone do maty. I rozluźnij, odłóż klatkę z powrotem na matę. Schwyć swoje kolana i pobujaj się z prawej do lewej strony. Możesz pokręcić kółeczka, ósemki na kręgosłupie lędźwiowym. I wykonaj teraz takie ruchy, jakie czujesz, że są Ci w danym, w danej chwili potrzebne. Być może potrzebujesz poleżeć chwilę bez ruchu, a może tak jak ja, uwielbiasz masowanie pleców w ten sposób. W jedną, w drugą stronę kółeczka. Prawa, lewa strona.
Połóż się teraz na swoim prawym boku i pomału podnieś się, siadając w siadzie skrzyżnym, w siadzie na piętach, tak jak lubisz. Prostuj plecy, odciągnij ramiona, barki od uszu, podwiń kość ogonową pod siebie, nie wypychaj tyłka za siebie. I z wdechem unieś ręce w górę, z wydechem umieść się na wysokości serca. Weź dwa głębokie wdechy i wydechy. Namaste.